Hej wszystkim! Z tej strony Kate i ponad miesiąc po premierze nadszedł wreszcie czas, żebyśmy pogadali troszeczkę o Luce. Choć prawda jest taka, że ja ten film widziałam w dniu premiery, <laughs> co było dość dawno, ale zrobiłam sobie notatki, wszystko dobrze pamiętam i postanowiłam, że w związku z tym, że no ta premiera była już jakiś czas temu, to będzie to opinia spoilerowa. Bo no zakładam, że kto chciał obejrzeć ten film, to już obejrzał, a jeśli nie widział, to nie obawia się spoilerów. Chociaż jeśli jeszcze Luki nie widzieliście, to z tego co widziałam, ma on jeszcze całkiem sporo seansów w kinach. Co dziwne, w moim kinie na przykład ma znacznie więcej seansów w ciągu dnia niż Raya, która miała premierę później, więc okej, najwidoczniej bardzo chętnie Luca jest filmem oglądanym. Okej, bo ja no troszeczkę będę sobie dzisiaj na ten film narzekać, chociaż nie jest filmem jakimś y, najgorszym, tragicznym, będę mówić o plusach i minusach, ale niestety w moim odczuciu no tych minusów jednak było odrobinę więcej, więc ostrzegam, <laughs> że będzie dzisiaj troszeczkę narzekanka, ale oczywiście jest to bardzo subiektywna opinia, bo z tego co widziałam, to w większości raczej ta animacja bardzo przypadła do gustu, więc no spokojnie, jak najbardziej może się Wam ona podobać, ale no pozwólcie, że ja dzisiaj sobie troszeczkę odrobinkę ponarzekam, a także pozachwycam się rzeczami, którymi zachwycać się mm, należy, okej? No, super, tak więc przejdźmy do omówienia. Ale zanim jeszcze do niego przejdziemy, to chciałabym Was bardzo serdecznie zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, jeśli interesuje Was taka disneyowska tematyka i nie tylko, a także do zostawienia łapki w górę pod tym filmem dla zasięgu, ponieważ bardzo mi to pomaga. Tak więc no, dziękuję i zapraszam. Zaczynając standardowo od spraw technicznych, to oczywiście jest to animacja przepiękna, chociaż ja osobiście nie jestem jakąś ogromną fanką takiej kreskówkowej stylistyki i na przykład dużo bardziej wolę to, jak wygląda na przykład taka Raya i ostatni smok. No ten Luca jest też bardzo ładną animacją, chociaż no ja bym wolała, żeby ta kreska była nieco inna, ale jakby no bardzo ładnie i tak ym, sprawdza się tutaj w tej konwencji takich ym, wakacyjnych, włoskich klimatów. Jednak to, na co koniecznie muszę zwrócić uwagę, to to, że ta animacja jest dość niekonsekwentna w zakresie zasad, które zostały wymyślone na jej potrzeby, ponieważ mamy tutaj morskie potwory, które zmieniają się pod wpływem wody i wystarczy dosłownie kropelka, żeby ten kawałek skóry im się tam zmienił, co zostało nam pokazane wielokrotnie.
Ale mamy taki moment, kiedy nasi główni bohaterowie idą sobie na ryby i ubierają takie długie rękawice i wielkie buciory, żeby jak najbardziej ograniczyć ten dostęp ich ciała do wody, żeby się nie zmoczyć podczas łowienia ryb. A mimo to mają gołe kolana i tymi gołymi kolanami klęczą na ewidentnie mokrej powierzchni <laughs> na łodzi, gdzie no, no, no jest to totalnie mokro, było pokazane, że jest tam nalane wodą. I klęczą tam i nie ma żadnego problemu. Ja się specjalnie przyglądałam, czy te kolana im się tam zmieniają. No nie. <laughs> Więc okej, fajnie, że zostało tutaj to tak zarysowane, że dosłownie kropelka wody wystarczy, żeby na przykład kawałek policzka albo ręki im się zmienił, ale najwidoczniej na kolana to już nie działa. Super. Ja w ogóle byłam bardzo też ciekawa, jaki wpływ na to ich zmienianie się mają ich yy, wydzieliny, <laughs> w sensie na przykład ich ślina albo łzy. Byłam bardzo zainteresowana, czy to też może ich zmienić. I mamy nawet taką scenę, kiedy naszym bohaterom zbierają się łzy w oczach i byłam mega zainteresowana, czekałam na ten moment, kiedy wreszcie mi pokaz- pokażą, że jak spłyną im te łzy po policzkach, to co się stanie, czy ta, te policzki się zmienią, czy się nie zmienią. I się nie dowiedziałam, bo zanim łzy zdążyły im spłynąć po policzkach, to zaczął padać deszcz. No super. <laughs> Jakoś tak szkoda. Wielka szkoda. Mam wrażenie, że to jest taki temat, którego twórcy właśnie nie chcieli poruszać i chcieli uniknąć tego tematu, czy łzy będą ich zmieniać, czy nie. No trudno, szkoda. I w ogóle jeszcze w kwestii takich rzeczy, które czekałam, aż animacja mi wyjaśni i ich nie wyjaśniła, to jest kwestia odmiany imienia Luki w polskiej <laughs> wersji językowej. Byłam bardzo ciekawa, czy to imię się odmienia, czy jego się nie odmienia, czy mam mówić, te, wiecie, Luca i fi, no, wiecie, recenzja Luki na przykład. Um, Ale niestety film w polskiej wersji językowej nie stworzył ani razu sytuacji, gdzie imię to musiałoby być odmienione. No niestety, po prostu cały czas, kiedy imię Luca padało w zdaniu, to po prostu odmieniane nie było, bo nie było takiej potrzeby. Więc, no nie wiadomo. <laughs> Film tego ani razu nie wyjaśnił, czy to imię jest odmieniane, czy nie jest odmieniane. Szkoda. No my je wszyscy odmieniamy, bo to jest w miarę naturalne dla nas, ale tak naprawdę to nie wiadomo, czy powinno się to imię odmieniać, więc... No. No, ale jeśli chodzi o sprawy techniczne, to w zasadzie tyle i możemy przejść do fabuły. I właśnie jeśli chodzi o tą fabułę, to mam wrażenie, że Pixar ostatnio pada ofiarą swoich własnych animacji, bo przyzwyczaił nas do takich ambitnych historii o sensie życia, że w momencie, kiedy dostajemy taką Lukę, która jest bardzo prostą historią, to można się poczuć nieco dziwnie. I oczywiście w tym nie ma nic złego, bo nie każda historia musi być filozoficzna i rozbudowana, ale na przykład pomiędzy Luką a Soul Jest tak ogromna przepaść, że no można się nieco zawieść. I jeśli wy wolicie na przykład takie prostsze historie i wolicie Lukę od Soul, to jest to jak najbardziej okej i jak najbardziej można woleć takie prostsze historie, ale ja osobiście jakoś tak chciałabym czegoś więcej od fabuły i chciałabym czegoś ambitniejszego, chociaż w Luce jest kilka takich drobnych elementów, które naprawdę doceniam i tak mnie złapały z takim wow, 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 że pojawia się tutaj coś takiego, ale jednak jeśli chodzi o całokształt, no to troszeczkę się zawiodłam i chciałabym czegoś tak chociaż trochę więcej. I tak jak mówię, tutaj mamy bardzo prostą, taką wakacyjną historię o dwójce przyjaciół, którzy chcą zdobyć wyspę, żeby zwiedzić na niej cały świat i w tym celu biorą udział w zawodach pływacko, kolarsko, jedzeniowo, makaronowo. E, <laughs> nieważne. E, I ja rozumiem, że naszymi głównymi bohaterami są dzieci, ale jednak jakoś tak strasznie drażniło mnie przez większość seansu, jak okropnie egoistyczne są ich wszystkie motywacje, ponieważ Luca i Alberto chcą zdobyć wyspę i w zasadzie no, przez większość animacji tylko to ich motywuje do działania, a ich koleżanka Julia chce po prostu powiedzieć całemu, całemu miasteczku, wszystkim mieszkańcom: ha, a nie mówiłam. No, motywacja level tysiąc, naprawdę. <laughs> Jakoś tak, nie wiem, dziwne było dla mnie to, że tylko o to chodzi. Okej, to są dzieci, rozumiem. Oni mają po jakieś dwanaście lat, ale no, naprawdę? Jej główną motywacją jest to, żeby powiedzieć wszystkim ha, a nie mówiłam? <laughs> No dobra, okej. Okay. I jeśli jeszcze chodzi o tą niekonsekwencję, to nasze morskie potwory przyjaźnią się z rybami. To jest pokazane, że oni są raczej wegetarianami, ryb nie jedzą, raczej żywią się jakimiś glonami, a ryby traktują jako swoje zwierzątka albo znajomych. Nawet mówią w pewnym momencie wprost, że znają sporo ryb. A jednak, mimo to, w pewnym momencie Luca i Alberto zaczynają jeździć, łowić ryby, znaczy pływać, łowić ryby w sumie, z ojcem Julii i dosłownie łowią te ryby w ilości hurtowej <laughs> i nie mają z tym najmniejszego problemu. W momencie, kiedy jeszcze kilka scen wcześniej przerażało ich to, jak ludzie zabijają ryby, żeby je jeść, to później sami biorą w tym udział i jakby spoko, nie ma najmniejszego problemu. No było to nieco dziwne i jakoś tak jest kilka takich naprawdę niekonsekwentnych momentów tej animacji, gdzie się łapałam za głowę na zasadzie: co tu się dzieje? Dlaczego? I, i naprawdę nikt nie pomyślał, że to nie jest w porządku? No naprawdę? Jezu! <laughs> Jest taka jeszcze jedna rzecz, która w zasadzie nie jest zła, tylko moim zdaniem nieco przerażająca i ja do końca nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby umieszczać coś takiego w animacji dla dzieci, ponieważ mnie przeraziło i gdybym ja zobaczyła to jako dziecko, to totalnie miałabym traumę, czyli wujek Ugo, <laughs> wujek Luki, który, ja okej, rozumiem, że on był inspirowany wyglądem ryby, która jest przeźroczysta i widać jej wnętrzności, jednak w momencie, kiedy mamy takiego wujka, który, no widać wszystko, co ma w środku, co już jest niepokojące, Luca musi go uderzyć w serducho, żeby nie umarł. I po, naprawdę, jak ja to zobaczyłam, to ja mam takie, ja pierniczę, nie, naprawdę, ja, ja bym była jakieś dziesięć lat młodsza i ja bym się chyba rozryczała na tej scenie, bo to było absolutnie przerażające dla mnie. Um, I jest powiedziane, że y, no, tam trzeba go uderzyć w to serducho, bo na tym poziomie wody, na tym poziomie oceanu jest dla niego za dużo tlenu. A mimo to rodzice Luki dla jego dobra chcą go wysłać z tym wujkiem na dno oceanu, bo tam będzie bezpieczniejszy. No na pewno nie będzie tam dla niego z kolei za mało tlenu, co nie? <laughs> Bo w ogóle strasznie głupie jest to, że jego wujek jest taką, a nie inną rybą, która żyje na dnie oceanu, a cała reszta jego rodziny z krwi. Jego brat już taki nie jest. <laughs> No okej. Ale nie, naprawdę, ten, ten wujek, Chryste Panie, o mój Boże. No nie, <laughs> no nie, ale teraz, jak już się tak naemocjonowałam tymi złymi i przerażającymi rzeczami, to przejdźmy na chwilę do zalet, żeby nie było cały czas tak negatywnie. Ogólny klimat i ta taka włoskość tej animacji bardzo przypadło mi do gustu i w ogóle byłam bardzo zaskoczona tym, jak bardzo dużo języka włoskiego zostało w polskiej wersji językowej, no bo w angielskiej wersji dużo tego włoskiego się pojawiło i myślałam, że w polskim jednak trochę tego włoskiego zostawią, ale jednak w większości będą to zamieniać po prostu na język polski. A tu nie. Czasem są takie momenty, kiedy bohaterowie nawet połowy zdania mówią po włosku, a mimo to da się ich bez problemu zrozumieć. I to jest bardzo, bardzo fajne. Podoba mi się, że to faktycznie to jest taki sto procent włoskości i to wszystko jest takie bardzo, bardzo włoskie. To jak zachowują się bohaterowie, to jak mówią, to, to te wszystkie takie drobne elementy gdzieś tam w tle, jak ludzie sobie piją espresso i w ogóle no boskie, wspaniałe, naprawdę. Mm, Włochy, piękne. Ale chyba najwspanialszy element tego filmu, taki największy plus, za który no kocham całym serduchem, to jest Massimo. <laughs> Imię, które niektórym źle może się kojarzyć, ale nasz Massimo tutaj, e, ojciec Julii, to jest totalnie najwspanialsza postać w całym filmie, który na początku jest przedstawiony jako taki dwieście procent męskości, zabijaka potworów, ale bardzo szybko okazuje się, że tak naprawdę to on jest bardzo wrażliwym, troskliwym ojcem i takim naprawdę mega sympatycznym człowiekiem, którego bardzo szybko można polubić, chociaż no na pierwszy rzut oka może się wydawać taki bardzo, wiecie, ja tu będę zabijać potwory. Nie, wcale nie. I jeszcze to, Że jest osobą niepełnosprawną. Chyba pierwszą postacią niepełnosprawną w takim spo- w taki sposób pokazaną w filmach Pixara, um, bo nie ma ręki i to, w jak delikatny, subtelny sposób ten wątek jest poprowadzony, to jest tak wspaniałe, naprawdę kocham całym serduszkiem, gdzie jakby nie ma ręki i w pewnym momencie chyba Alberto pyta go, co się stało, że tej ręki nie ma. I on mówi, że odgryzł mu potwór. I ja już sobie tak myślę, Jezus Maria, no będzie zemsta na potworach, bo rękę stracił walcząc z potworem. Tragedia. Po czym zaczyna się śmiać i mówi, a nie, tak naprawdę mam tak od urodzenia. I tyle. I jakby ten wątek na tym się kończy i po prostu jest stwierdzone, no ma tak od urodzenia, zdarza się. Naprawdę wspaniałe, kocham. Jak jeszcze w tym samym momencie jest pokazane, jak bardzo dobrze i sprawnie radzi sobie ze wszystkimi obowiązkami życia codziennego, mimo to, że tej ręki nie posiada. To jest po prostu mm, naprawdę tak wspaniały wątek, że kocham bardzo, bardzo mocno. I um, też bardzo spodobało mi się to, jak rozegrane jest to, że rodzice Julii mieszkają osobno, nie są razem i ten, to w ogóle nie jest w żaden sposób komentowane. Nie jest w ogóle wytłumaczone dlaczego, bo to nie jest ważne, po prostu są osobno, zdarza się, normalna sprawa, nie ma w ogóle o czym dyskutować. No i w ogóle też relacja Massimo z Alberto, taka więź ojcow- ojcowsko-synowska. No piękne, naprawdę wszystko, co związane z Massimo w tym filmie jest po prostu no boskie, kocham. <laughs> Ogólnie relacje między postaciami są tutaj bardzo ciekawie rozegrane i tak realistycznie przedstawione po prostu. Jedyny wątek, którego troszeczkę nie rozumiem, to jest ten z ojcem Alberto, tym prawdziwym ojcem Alberto. I chciałabym, żeby on został rozwinięty nieco bardziej, bo w sumie to zostało tak rzucone na zasadzie, no zostawił mnie i tyle. Aha, okej. Ale jakby nieważne, bo dzięki temu właśnie możemy zaobserwować, w jak ciekawy sposób Alberto szuka sobie takiego nowego ojcowskiego wzorca. I choć na początku jest on zazdrosny o Julię, ponieważ chce mieć przyjaźń Luki tylko i wyłącznie dla siebie, to później im odpuszcza, bo tak naprawdę sam zauważa, że bardziej przywiązał się do Massimo i i tak ma kogoś koło siebie. Więc no bardzo, bardzo fajnie to jest przedstawione. I jeszcze rodzice Luki samego też cieszę się, że mogliśmy zobaczyć z ich perspektywy, jak troszczą się o syna na różne sposoby i nie jest to tak bardzo demonizowane, że Luca ucieka z domu, bo rodzice go trzymali pod kloszem i rodzice są źli i niedobrzy, tylko no bardzo Dużo poświęcamy czasu, żeby z ich perspektywy pokazać, dlaczego tak jest i dlaczego oni się o syna troszczą w taki, a nie inny sposób. No i jest to naprawdę bardzo ciekawe, więc cieszę się, że te relacje są tutaj takie bardzo różnorodne i dużo różnych takich wątków i dużo różnych relacji między postaciami możemy sobie zaobserwować. To jest naprawdę ogromny plus i chyba taki najważniejszy element całego filmu, takie mam wrażenie, nie? No chyba tak. <laughs> No i jest jeszcze oczywiście taka jedna postać, o której nie możemy zapomnieć, czyli kot Machiavelli. Chyba moim zdaniem najlepszy comic relief ever, ponieważ jest zabawny, ale równocześnie nie jest taki głupkowaty i cały czas zachowuje się tak dość dostojnie. Da się? No da się! Ja się naprawdę bardzo cieszę, bo w ostatnich czasach te wszystkie comic reliefy i te takie śmieszne postacie w filmach muszą być zawsze takie totalnie żenujące i robić takie durne rzeczy i mi to tak zawsze przeszkadza i nie lubię comic reliefów przez to. A tutaj mamy kota, który jest tym takim zabawnym elementem, wszystkie sceny z nim, z, z nim związane są raczej humorystyczne, ale jednak on nie jest postacią po prostu durną. No, doceniam. Naprawdę dziękuję <laughs> za takiego kota. Machiavelli. Mm. No i jeszcze wyobraźnia Luki, te jego wszystkie sny i momenty, kiedy sobie coś wyobraża, na przykład jak wyobraża sobie kosmos i te sardynki, które gdzieś tam pływają w kosmosie, albo scena z dzikimi wespami. Naprawdę dzikie wespy to jest moim zdaniem absolutnie najzabawniejsza i najwspanialsza scena w całym Pixarze. Kocham dzikie wespy. Naprawdę, jeśli nie widzieliście Luki i oglądacie tą moją spoilerową opinię, to obejrzyjcie, bo dla dzikich wesp i dla Machiavelliego i dla Massimo naprawdę warto. Ale naprawdę dzikie wespy kocham. <laughs> Serio, całym serduszkiem kocham. To jest dla mnie jeden z najbardziej ikonicznych momentów w całym Pixarze, którego nigdy nie zapomnę. No i zbliżając się do końca filmu i do końca tej mojej opinii, docieramy do rzeczy, która absolutnie najbardziej mi przeszkadza i najbardziej jakby zepsuła mi odbiór całego filmu. I jest to już coś, o czym pisałam na moim Discordzie dla widzów. Zapraszam serdecznie, link w opisie, jeśli jeszcze was tam nie ma, to wpadnijcie. Bo zaraz po seansie Rai napisałam o tym właśnie na Discordzie, że Luca i Raya cierpią na ten sam problem, tylko w Rai to zostało dużo lepiej moim zdaniem rozegrane. Czyli takie zaufanie z dupy, za przeproszeniem, na koniec filmu. Ponieważ w Rai, jeśli jeszcze nie widzieliście tej mojej opinii, zapraszam serdecznie, to tam mówiłam, że pod koniec filmu yy, no, bohaterowie musieli sobie zaufać. I wiem, że bardzo dużo ludzi na to narzeka, że to jest takie zbyt wymuszone i, i takie nierealistyczne bardzo, że te postacie tak nagle sobie zaufały. Jednak moim zdaniem tamto zostało lepiej rozegrane, bo cały film o tym jest. Od początku filmu do samego końca całym jakby motywem przewodnim jest to zaufanie ludzkie.
W Luce mamy to zakończenie, gdzie nasi bohaterowie ukazują się mieszkańcom miasteczka jako morskie potwory i było wcześniej powiedziane wprost, że to jest absolutnie najgorsze miasteczko, jakie mogli sobie wybrać na wynurzenie, e, ponieważ tam absolutnie wszyscy chcą zabijać morskie potwory i są tacy negatywnie nastawieni do morskich potworów i morskie potwory są całym złem tego świata i no, morskie potwory są B B B. Po czym, jak na samym końcu filmu nasi bohaterowie pokazują się jako morskie potwory i Massimo stwierdza, nie, to są przyjaciele, jest gites, całe miasteczko, jak jeden mąż, poza jednym antagonistą, stwierdza, aha, okej. <laughs> Okay. Jakby naprawdę? Ja rozumiem, że Massimo jest w tym miasteczku sporym autorytetem i to on był tym zabijaką potworów, więc w momencie, kiedy on stwierdził, że nie, te potwory są w porządku, to są przyjaciele, to dużo osób mogłoby stwierdzić, że on ma rację, jemu ufam, okej, morskie potwory są w porządku. Chociaż no, ciężko byłoby się tak przestawić dosłownie w ciągu jednej sekundy, ale rozumiem, że bardzo dużo postaci po prostu by mu zaufało w tym momencie. Ale całe miasteczko absolutnie antagonizujące morskie potwory i uznające morskie potwory za no, najgorszą rzecz, jaka może im się przytrafić. I całe miasteczko stwierdza, no spoko, okej, czyli teraz morskie potwory są ziomeczkami i nie ma najmniejszego problemu i tylko ten jeden złol w tym filmie yy, ma z tym problem. Jedna postać, jed, jeden człowiek na całe miasteczko. I jakoś tak miałam takie, no nie, no nie, jakby cały film jest o tym, że ludzie nienawidzą morskich potworów, po czym jakby w tym filmie w trakcie nie ma żadnej podbudówki, żeby ludzie w trakcie filmu trochę bardziej zaczynali ufać morskim potworom. Nie! To się dzieje tak nagle. Mamy oczywiście Julię i Massimo, którzy zaprzyjaźnili się z Luką i z Alberto i później się dowiadują, że to są morskie potwory, więc jakby poznali ich wcześniej. Teoretycznie jest to małe miasteczko i ludzie mogli tam już Lukę i Alberto kojarzyć, ale jednak mimo wszystko wydało mi się to takie strasznie, no naprawdę? No tak po prostu wszyscy stwierdzili, aha, okej, to morskie potwory teraz są już spoko. Jakoś tak, no, no nie wiem. I myślę, że i Raya, i Luca ma ten sam problem na sam koniec, że tak nagle wszyscy sobie zaufali i jest super, no ale jednak w Rai to było podbudowywane, a tutaj no dwie osoby znały je bli- ich bliżej, ale tylko te dwie osoby tak naprawdę. Mm, no nie wiem, no nie wiem, no to jest naprawdę ta jedna rzecz, która bardzo, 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 bardzo mi się na koniec nie spodobała. To później się w ogóle okazuje, że bardzo dużo tych morskich potworów tam żyło w tym miasteczku yy, i jakby, aha, okej, spoko, teraz już nie muszę się ukrywać.
No, jest to oczywiście super lekcja dla dzieciaków, ja rozumiem, okej, że oczywiście to, co myślimy, często może nie być zgodne z prawdą i te osoby, które uważamy za złe, mogą tak naprawdę być dobre, tylko mamy złe wyobrażenie na ich temat. Okej, ja to kumam, ale tak z sekundy na sekundę zmienić absolutnie swoje nastawienie z zabijemy morskie potwory na morskie potwory to nasi przyjaciele, mm, no nie wiem, jakoś tak średnio. I naprawdę doceniam ten film za bardzo dużo elementów, naprawdę reprezentacja osób niepełnosprawnych jest przewspaniale zrobiona. Jest no dużo takich elementów, za które naprawdę doceniam, ale no to zakończenie i tych parę niekonsekwentnych momentów wcześniej tak bardzo mi jakby zepsuło ten odbiór, że no w ostatecznym rozrachunku trochę jestem zła na ten film. Nie jest zły, całkiem go powiedzmy lubię i doceniam, ale no w mojej topce Pixarowej na pewno się nie znajdzie. Też na pewno nie znajdzie się w tych najgorszych filmach Pixara, których nie lubię, bo jakby wiecie, żeby stanąć na poziomie dobrego dinozaura naprawdę <laughs> trzeba się postarać, ale no taki, powiedziałabym, jest to dla mnie Pixarowy średniak, no, w moim odczuciu. Chociaż po komentarzach i po tym, jak bardzo dużo ludzi bardzo długo czekało i prosiło, żebym zrobiła moją opinię na temat Luki, to ja wiem, że ludzie bardzo pokochali ten film. I jeśli kochacie ten film i uważacie, że ja się czepiam i w ogóle dałabym sobie już spokój, bo ten film jest super, a ja to w ogóle tylko te najgorsze rzeczy wyciągam, no to macie rację, jak najbardziej macie prawo lubić ten film, możecie uważać, że to jest najlepszy Pixar ever, spoko, jak najbardziej, jakby wiecie, mamy prawo do różnych opinii, no mnie jakby za bardzo ten film do siebie nie przekonał i to tyle. Rozgadałam się strasznie, <laughs> ale poruszyłam wszystkie wątki, które chciałam poruszyć. Oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy, gdzie możecie napisać, co Wy sądzicie o tym filmie, już, jeśli już go widzieliście. A zakładam, że większość z Was już ten film widziała, oglądając spoilerową opinię. Um, bo jestem ciekawa, czy jest jeszcze wśród Was ktoś, kto też tak się trochę odbił od tych niektórych wątków, czy po prostu kochacie ten film nad życie i te y, głupie, niekonsekwentne momenty absolutnie nie mają znaczenia. Dajcie znać. Czekam, chętnie sobie poczytam Wasze opinie, a póki co bardzo zachęcam Was do y, zajrzenia do opisu, gdzie znajdziecie linki do innych moich social mediów. Y, no i zapraszam do oglądania innych moich filmów. Do następnego. Pa, pa!